No, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy w nowym odcinku e, dnia kolejnego. Michale, dojechałeś.
Dojechałem, dojechałem.
Mam nadzieję, że puste.
Bezpiecznie. No, bardzo, no, znaczy jest jeszcze kamera i takie rzeczy, które, więc trochę miejsca tam dla ciebie jest. Natomiast ze złych wieści rozkopali całą tą równoległą ulicę, wszystko pozamykane i nie mamy mielonki. Zresztą nasza też jest cała rozkopana.
Ale to dobrze, to znaczy, że te, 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 te dreny, ta.
Dreny pokładą, ale dojazd do naszej posesji jest, a na równoległych są jakby dzisiaj wszystkie zamknięte i kopią po przeciwległej. Jest szkoła zamknięta, jest apteka zamknięta i też wszędzie kopią.
Ale to dobrze, bo deszcze ustały i, i robią tak, żeby...
I robią,
Przecież ta ulica czasami była tak zalana, że tam...
że nie szło wjechać, szczególnie w takich godzinach jak się sprawdza.
A jeszcze nigdy nie wiadomo, gdzie jest dziura, gdzie nie dziura. Pamiętasz, jak u mnie lało w Polapice?
Ta.
Zostawiliśmy motorek, bo...
Bo nie szło jechać. Znaczy szło jechać, nie było pewności.
No nie, ale wiesz, no wpadniesz w dziurę i nie widzisz pod wodą, nie?
I nie widzisz, nie? Co najmniej.
No dobrze, jak droga?
Ale w sumie tylko my na tankowanie się zatrzymali. Jeszcze Syrenek swoją starą szkołę mi pokazywał, a bez jakichś takich przygód.
Czyli co, dzisiaj kamerki?
Dzisiaj kamerkę trzeba, a co tam się znajdzie zawsze do podtrzymania.
Co mam potrzymać? <laughs>
Co? Potem zrobimy jakiegoś live'a i będziemy patrzyli, jak tu się sytuacja rozwija.
Tak. Ja wczoraj miałem robić live'a, ale wiesz co? Mówię sobie, b, b, prześpię się. Znaczy, wiesz, drzemnę się. Drzemnę się i tak się drzemnąłem, że jak wstałem, to już było bardzo późno.
Że jest...
Już tak wszyscy spali, bo to wiesz, też trzeba...
Nie chciało się rozkładać. Wynieść cały sprzęt, to
Yy, tak. I mówię, dobra, to już... I tak wiem, że dzisiaj będzie z tobą, więc...
pracy jakoś ogólnie dużo, więc no, ale coś tam przepraliśmy na podmiankę, żebyś mógł pomieszkać chwilę w, w warunkach bardziej cywilizowanych. Jak to wszystko będzie rozegrane, to myślę, że bardziej popowiadamy na live'ie.
Tak, no.
Yy, znaczy to ja muszę ich kaczory dokonać tej inspekcji wzrokowej.
No, zrób oczywiście, no, po to, po to tu jesteś, no, żeby tą inspekcję dokonać.
Zrobię. No i tak to co, idziemy się trochę przywitać, idziemy popatrzeć, co tam się dzieje, a będziemy się widzieli za, za, za chwilkę.
No i kolejne ujęcie dogramy tam, coś tam jak się dogadamy, tak.
Troszkę.
Witam w kolejnym ujęciu, kolejnym dniu.
Yy, no i patrzę właśnie, co tu, co tu Michał będzie robił. Michale, co robisz?
Dobry, dobry.
Dzień dobry właśnie, o tak.
No ja będę, dzień dobry. Ja będę chciał podłączyć kamerkę, żeby mieć podgląd tak zwany zdalny na to, co się tu dzieje za komora.
Prewencyjnie.
Prewencyjnie. Co, nie wiem, czy już zdążyłeś przeprosić widzów, że nas nie było, ale się do...
Jeszcze nie zdążyłem.
A.
A, no właśnie, bo to, to tu jest, dlaczego nie było wczoraj live'a, który, że tak powiem, zapowiedzieliśmy.
Bo jak się dowiedzieli, że wyjeżdżasz, to była tak zwana bibka pożegnalna.
No, przy kompocie oczywiście tylko.
Yy, natomiast no dla ciebie to też może być ostatnia wieczerza, patrząc na stan naszego, no w sumie dla nas obojga, gdyż stan naszych motorków pozostawia nieco, podkreślam, nieco do życzenia.
<laughs> Tak, tak. No właśnie, no. no. Także wczoraj byliśmy po prostu zaproszeni i no tak się stało, jak się stało. Nie można odmówić, no bo, bo to niegrzecznie.
Yy, tak, a my też nie z tych, co odmawiamy.
A my też nie z tych, co odmawiamy.
Zwłaszcza pacierza. Yy, no nic, spróbujemy to skonfigurować. Jak się uda to skonfigurować, że to się połączy, to ja jeszcze to złączę, co tak było, pozwijane jak łoniaki nad ranem, zasmarkam cyną, bo lutowaniu to na razie nie.
Coś ci podtrzymać?
Umiem sobie coś tam podlutowywać.
Dobra. Widzicie, w, wywąchał pismo nosem.
Spróbuję to z tego.
Nie chcę, żeby mu tam coś ten zepsuć. No dobra, no dobra.
Zobaczymy, co, zobaczymy, co tam się dzieje.
Dobra, ja się pokręcę w koło.
I ja tam robię, to tu sobie mogę zrobić.
Ty tam rób, o. Ciapa ta mała. <laughs> Śmieszna. No wszystkie te, jak są małe, to są śmieszne, nie? Mały krokodyl też fajny. <clears throat> Czy tam, nie wiem co. No może nie skorpiony, ale reszta to chyba dobrze. No dobrze, czyli kamerka, żeby była. No i tak to było, także było fajnie, bo... No bo co, no zawsze miło, jak ktoś zaprasza.
Ja przez sen w ogóle zauważyłem, że ktoś kupował nasze kaczki rano, tylko...
Tak, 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 tak. Znaczy nie na... <clears throat> pani mamy. <clears throat> Przepraszam, zobaczcie jaki.
Teraz, teraz zintegrowały się stada i z tego
Teraz się zintegrowały. No oczywiście my już zapowiedzieliśmy, że cztery
mają zostać niesprzedane.
zostać. Ile to ton będzie tego śruty na piętnaście lat. No ale dobra już. O, ta suczka też fajna. No ona pilnuje mocno.
Spała, spała z nami.
Nie, tamta.
A, mała spała.
No gdzie to, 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 gdzie? Tamta druga. Także same suczki, no.
No dobrze, Michale, także do usłyszenia niebawem. Ty sobie tam kręć, żeby się prądem tylko tam, wiesz.
O, Jezus.
Bo ja włączyłem już do gniazdka.
Wiemy, wiem, widzę, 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 widzę.
No widzisz nawet, no proszę bardzo. Dobrze, nie przeszkadzam. Do następnego. No dzień dobry, dzień dobry ponownie. Michale, cóż czynisz?
Yy, montuję byle jak kamerę.
Byle jak.
Tak. Bo dobrze nie potrzeba na razie. Żeby ona sobie spokojnie tam nam podziałała.
I co, druta teraz trzeba.
No trzeba pociągnąć druta, tak
Zobaczcie, kaczuszki sobie. Tak to. Statkowa. Bidulka. No wczoraj mieliśmy tego live'a robić, szkoda, ale no co no.
obowiązki dyplomatyczne.
Tak, pewna dyplomacja, więc trzeba było się zachować również. <clears throat> O, tam to chodzą. Już kolor zmieniają z żółtych na...
No już to skoro.
Już spore, spore. A skubią, dobrze. Coraz więcej wyskubują, ale też coraz więcej rośnie, więc niech sobie skubią. Coś tobie pomóc jedną ręką?
Nie,
Bo wiesz, ja muszę kamerować.
to najważniejsze. Myślę, że jest okej.
Ja mam, jak tobie powiedziałem dzisiaj z rana, czyli niedawno, że wyrzuty, że tak się stało, ale no co zrobić? No nie, nie było wyjścia. Co teraz?
I teraz to trzeba do...
Ja bym to jeszcze jakąś taśmą też.
To i tak jeszcze pójdzie do góry, do gniazdka.
Tak? No dobra, nie wtrącam się, nie przeszkadzam.
Zobaczymy, jak tu wyjdzie. Jak coś to taśmą, to zawsze można zasmarkować, to nie jest problem.
To nie jest problem. O, zobaczcie. Ej! Gdzie? Idź! No siatkę. Szkodnik. Czy tam szkodniczka. Już mi stąd. <laughs> Nie no, zgrywus jest dobry. Tak tam, czy tam zgrywuska. Yy, no jak to małe, nie? Szalone. Jestem szalona. No, zobaczcie, tamto już naprawdę spore. Jak to Michał powiedział, e, że niby się zintegrowały,
Ale trochę się trzymają, widać.
ale tamta trójka to jest Gang Olsena, no.
Nie wiem, czy gang można powiedzieć. <laughs>
To się okaże. Jak zdemontują, to będzie tylko ten.
No dobra, no, trzech muszkieterów, <laughs> tak powiem.
No nie traf.
No popisz się jakoś, bo przecież kręcę. No.
Jezus, strach.
Trafił wreszcie. Ludzie patrzą. Ale trzeba, tutaj widać, które nasze. Zobacz, tam to już taki bysior. Pewnie bliźniak.
Aż to będę musiał przysmerfować e, trytytką i będzie praca zrobiona jak zwykle.
Mm, przynieść tobie trytytkę, a gdzie masz?
Przyniosę w tym wózeczku.
W łóżeczku, no proszę bardzo. No to prawdziwy inżynier. Z trytytkami śpi. Zostaw te kaczki. Jezu. Idź mi stąd. <laughs> To, no pociecha jest z tego pieska. Nowy. O, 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 o. No pociecha, pociecha, nie? <laughs> Jest, jest. Popatrzcie sobie. No bo wie, no ale tak to już jest, nie? Po prostu tak jest, ale zobaczymy, co dalej. No fajnie, fajnie. Już tęsknię, ale my tu będziemy przyjeżdżać yy, z Michałem dość regularnie. Dobrze powiedziałem? Będziemy przyjeżdżać dość regularnie tutaj.
No, dość regularnie będziemy przyjeżdżać, jak ja wrócę z...
No tak, tak, no teraz jest taki okres, wiadomo, święta i tak dalej.
E...
Czyli Michała nie ma. Ja muszę się tam zająć szuraniem, ale w jakimś celu, czyli nie bez celu. Czyli...
Wszystko, co się robi w życiu, jest bez celu.
Dlaczego tak uważasz?
Patrz.
Ja myślałem odwrotnie, ale...
Ty myślałeś?
Tak. No, znaczy wiesz, no zależy jak to podejść, no bo jeżeli wszystko kiedyś się kończy, no to faktycznie jest bez celu, no bo i tak to nie będzie miało na końcu znaczenia.
Sprawdźmy, czy
Ale jednak, żeby przeżyć życie, no to jest cel, żeby coś tam...
to i o dziwo działa.
O dziwo, no właśnie. Ja się sam, ja zdziwiłem.
Ale żeby przeżyć życie, to musi być jakiś cel, no bo...
No coś tam się musi dziać.
Bo inaczej to, wiesz, to się z łóżka nie wstaje. Jak się łóżko ma, oczywiście.
Aż przyjemnie popatrzeć, jak to jest zrobione.
Przyjemnie, przyjemnie.
Sam bym tego gorzej nie zrobił, a robiliśmy wspólnie. Eee.
Znaczy ja tylko trzymałem, no.
Eee, bardzo dobra kolejna praca.
No dobrze, czyli yy, do kolejnego ujęcia.
I do kolejnego ujęcia. Nie wiem, czy ty tam zmierzasz do końca odcinka, czy nie. Przed nami jeszcze dzisiaj bardzo, bardzo duża przygoda przed nami.
Ja zmierzam, zmierzam, bo chciałem zrobić tak, żeby...
Nie wiem, jakie ty masz plany life'owe. Ja mam na pewno poniedziałek, wtorek, środę wyjęty trochę z życia, bo yy, sprawy zawodowe. A potem już trochę luźniej.
No dobrze, no to powiedzmy, że, że ja sobie zrobię, kiedy zrobię, a potem się dostosowuję do ciebie, żeby...
Bo to też jest to.
Zobacz, te bananowce też ładnie urosły już od tych, wiesz, ja mówię o tych malutkich, nie?
To się zasiały. Znaczy w sensie to zostały.
Nie, te, tutaj, po lewo.
A, te. A to trawa to szybko rośnie, nie?
Te.
To jest się...
No tak, bambos też trawa, no.
Słoneczko, po, słoneczko poświeci, to to sobie tam
No dobrze, to nie wiem, możliwe, że, możliwe, że ja bym zrobił może tak. Skończył ten odcinek teraz. No bo już założyliśmy kamerkę.
wrzucił to.
Jeszcze raz pokażę. <laughs> Perfekcyjnie. E, ja bym skończył ten odcinek, a może potem bachnął live'a, jak dojadę oczywiście.
Jak dojedziesz i nie będzie czegoś pilnego, nie, bo ty tam jeszcze mówisz, że jakieś może spotkanie. Ja będę, ja będę siedział nad kwitami, ale jakby się robił, to się pewnie przyjdę przywitać, jeśli będzie jakaś taka sensowna godzina jeszcze, a
No tak, tak, tak. No właśnie sensownej godziny nie ma, bo wszystko trzeba robić bardzo późno.
bardzo późno, więc możliwe, że ja z Państwem się zobaczę dopiero gdzieś tam pod koniec tygodnia, w weekend, a
Tak. No dobrze, czyli żegnamy, pozdrawiamy, dużo zdrówka oczywiście jak zwykle.
i proszę
A my się będziemy powolutku też pakować delikatnie, nie?
pakować. Znaczy głównie ty, bo my to mamy.
Znaczy nie ja, tylko ty, bo ja jadę bez hamulcy.
Wiem, znaczy będziemy dom pakować, a
<laughs> To, to musisz ile się da u siebie, wiesz.
no spokojnie, to ja mam tam parę pasów, to się to wszystko pospinam.
Jezu, jak to zabrzmiało, jadę bez hamulcy. <laughs>
Masz jeden hamulec i nogi zdrowe do tego.
Flintstona, tak. No dobra, będziemy, będziemy się żegnać. Pozdrawiam jeszcze raz. Pa, do usłyszenia.
Do widzenia.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.